Siema, tu abes, witam Was dzisiaj w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś przetestujemy sobie taki oto pirobajer, pirobajer od importera Vulcan, mianowicie Crackling Astronauts. Tak to się prezentuje. Jak się pewnie spodziewacie, jest tu efekt cracklingowy. Za takie opakowanie trzydziestu sztuk trzeba zapłacić około piętnastu złotych. Zobaczymy, czy jest warto. Za chwilę omówimy sobie ten produkt, ale w tym momencie zaproszę Was tam na dół do opisu. Tam znajdziecie linki do Instagrama, TikToka, grupy na Facebooku, Discorda oraz znajdziecie kodzik rabatowy do sklepu Pirogrzmot piętnaście procent z kodem A B E S piętnaście. Także taka zniżka dla Was. Mam nadzieję, że jakieś fajne zakupy uda Wam się zrobić. A my już omawiamy nasz produkt. Tak jak powiedziałem, trzydzieści sztuk, piętnaście złotych, pięćdziesiąt groszy za sztukę wychodzi. Kod produktu piętnaście dziewiętnaście. Tak to wygląda z tyłu. Informacje piętnaście dziewiętnaście C E jest dwadzieścia cztery gramy, czyli nawet nie mają grama na sztukę. Zobaczymy, jak, jak wielki będzie to cracklingowy efekt. W środku to wygląda mianowicie w taki... O, wypadła jedna sztuka. W taki sposób wygląda jak takie petardki. Zobaczymy, jak to będzie się zachowywać. Wezmę tą sztukę, która upadła, żeby o niej nie zapomnieć i Wam zaprezentuję z bliska pojedynczą petardkę. Choć nie powinienem tego petardą nazywać. Vulcan, y, Tilburg N L. Jest to produkt jak najbardziej holenderski, od holenderskiego importera w końcu. Także co, wypada to przetestować. A ja zapraszam Was do komentowania filmu i zostawiania subskrypcji, jeśli jesteście nowi. Komentarz, nie wiem, napiszcie mi, czy korzystaliście już z tego produktu, czy strzelaliście sobie z Crackling Astronauts i czy Wam się podobał. Albo możecie napisać cokolwiek. Pamiętajcie też, że na kanale aktualnie trwa konkurs, w którym warto wziąć udział, bo trochę nagród fajnych do wygrania jest. Dobra, już trochę pogadałem, <laughs> dwie minutki zleciały, także pora odpalić nasz pierwszy produkt. Sami widzieliście, jakość wykonania nie jest zbyt dobra, jednak to jest takie kartonowe coś z lądem. Zobaczymy, jak to będzie strzelać w ogóle. Odrzucamy. No niewybitnie. Myślałem, że zrobi to coś więcej. Hmm. No taki mały crackling. Odrzucimy teraz dwie sztuki.
No, jedna zgasła. Sorka, że wam świecę latarką, po prostu aparat ma nieco małe problemy przy takiej krótkiej, takim krótkim efekcie w nocy, przez co nie łapie zawsze ostrości, a tak trochę to pomaga. Mam nadzieję, że wybaczycie mi te małe niedogodności. Czyli mamy pierwszy niewypał. Myślę, że jakość wykonania to trochę pokazywała, że tu może tak być. Ale za trzydzieści sztuk. Nie wiem, wygląda to trochę jak taki mały wulkanik i, i crackling po prostu. Kurde, jak to rozrzuciło teraz. Hmm. W sensie, nie oszukujmy się, jeśli jesteście moimi dość stałymi widzami, no nie jesteście po prostu nowymi widzami, to wiecie, że ja produkty cracklingowe uwielbiam i tutaj ocena raczej nie będzie niska, ze względu na to, że może nie jest to produkt świetny jakościowo, nie jest to największy efekt cracklingowy, jaki znajdziecie w Pirobajerze, lecz jednak cena piętnaście złotych, nawet jak znajdziecie z kodzikiem, to pewnie coś koło dwunastu za trzydzieści sztuk. Myślę, że świetna. Jakieś y, słoneczko cracklingowe z tego może być świetne. Y, nie wiem. Takie czasem są takie kartoniki pełne y, kulek cracklingowych. Nie pamiętam, po ile tam jest sztuk. Za nie się płaci koło dwudziestu złotych pewnie. Coś takiego. Y, kiedyś kupowałem chyba za dwadzieścia złotych taki kartonik. Tam było chyba sześćdziesiąt sztuk. No to nie, no to wychodziło dużo lepiej. Nie wiem, nie wiem, czy teraz coś takiego też się ogarnia. Tutaj moim zdaniem wciąż piętnaście złotych za trzydzieści sztuk, czy tam dwanaście złotych za trzydzieści sztuk, to wcale nie jest zła cena, jest dość atrakcyjna i moim zdaniem warto zakupić taki produkt, jeśli jesteście fanami cracklingu. Jeśli nie, pewnie nie będzie to naj, <laughs> no najlepsza zabawa w waszym życiu. Ja osobiście, tak jak mówiłem, uwielbiam crackling, więc dla mnie jest to produkt na pewno, na pewno dobry i warty zakupu, bo po prostu przy nim się dobrze bawię. Teraz wziąłem sobie trochę sztuk, chyba pięć czy sześć i odpalimy sobie pojedynczo, w sensie pojedynczo, jedna po drugiej, żeby było sporo efektu. Także, no co, wypada to odpalić. Biorę zapalarę i odpalamy jedna po drugiej, tak jak powiedziałem. Ten jeden nie wypał, myślę, że można wybaczyć, nie jest to jakaś wielka liczba. No zobaczymy, może jeszcze w tym teście pojawi się więcej niewypałów i wtedy trzeba będzie odjąć ten punkt, no nie oszukujmy się.
Nie, chyba, chyba wszystkie ładnie wybuchły. Także co? Wypada podsumować ten produkt. Tak jak mówiłem, napiszcie mi w komentarzu, co o nim sądzicie. Jeśli mieliście z nim styczność, no to po prostu wydajcie swoją opinię już, albo po prostu na podstawie filmów, filmu również możecie ocenić ten produkt, czy w ogóle coś takiego wam się spodobało. Według mnie takie piętnaście złotych do jakiegoś jednego małego projekciku, takie słoneczko z trzydziestu takich cracklingowych pałeczek, można powiedzieć, czy cracklingowych petard, nie jest wcale złą opcją. Dość fajnie efekt mógłby wyglądać, także dla mnie jest to, myślę, taka siódemka i to mocna siódemka z plusem, ale możliwe, że będzie to ocena zawyżona przez to, że po prostu bardzo lubię efekt cracklingu, no i który nie, nie każdemu pasuje po prostu, umówmy się, choć wiem, że wśród moich widzów jest naprawdę bardzo dużo również fanów tego efektu, więc raczej wiele z Was będzie zadowolony, jeśli kupi coś takiego. Największym plusem tego produktu jest to, że to jest trzydzieści sztuk w takim opakowaniu. Jakość wykonania jest średnia, ale no nie oszukujmy się, jeden nie wypał na te dziesięć czy tam dwanaście sztuk, które odpaliłem, to i tak nie jest <laughs> naprawdę zły wynik. Także tutaj siódemka, siódemka z plusem, taka jest moja ocena. Napiszcie w komentarzu, co wy o tym sądzicie. Pamiętajcie o wzięciu udziału w konkursie, który na kanale aktualnie raczej trwa na jakieś dziewięćdziesiąt dziewięć procent, bo pamiętajcie, że u mnie na kanale konkursy są w każdym, w każdym miesiącu, także w każdym miesiącu macie e, opcję po prostu na wygranie z fajnego zestawu pirotechniki. No i wpadajcie do opisu, tam znajdziecie wszystkie linki od sklepu przez Instagrama do TikToka oraz serwera Discord, także myślę, że warto, warto wbić. Fajnie jakby na koniec ostrość złapało. Proszę bardzo. Przepraszam za tą pierwszą sztukę bez ostrości. Wiem, że jeden odcinek na kanale jest taki nocny był przy odpalaniu bez takiej wybitnej ostrości. Mam nadzieję, że mimo wszystko wybaczycie mi to. Uczę się nowej kamery, także ta ostrość wtedy nie była zachowana, choć myślę, że teraz już jest znacząca, znacząca poprawa i odcinek się przyjemnie oglądało. Także trzymajcie się, cześć, widzimy się w kolejnych filmach, czyli w sumie już jutro, bo pamiętajcie, odcinek na moim kanale jest codziennie.